Witajcie, jestem Grzesieq w moim kolejnym odcinku z Brawl Stars i znając życie myślicie, że dzisiaj znowu będę nabijał skrzynki. Nabiję jedną i otworzymy 30 skrzynek, bo szczerze, więc będę robił to tak po kolei. Teraz otworzymy 30 skrzynek, następny opening to będzie 50 i tak dalej, bo nie chce mi się od razu 200 robić. Może coś wydropi, mam taką nadzieję, a jak nie, no to trudno. Pokażę wam, co może mi wydropić. Mogę dostać Star Power któryś z dwóch do Nity. Max, MP, Spike i Sandy. To jest wszystko, co może mi dropić. Więc dzisiaj nabijemy 26 skrzynkę i jak dobijemy 26 skrzynkę typu Brawl Box, to otworzymy 26 Brawl Boxów i Mega Boxa. Nie Mega Boxa, tylko 4 Big Boxy. Ja już szaleję, chciałbym Mega Boxa otworzyć. A jeszcze większa szansa by była, że coś dropnie. Jak nie dropnę, to trudno. Chociaż szansę będę mógł mieć wtedy większą. Ała. Najpierw to ja muszę tą skrzynkę nabić. XD. Chciałbym bardzo postać, ale no nie wiem. Jeśli będzie postać, to ją przetestujemy. Jak nie, to nie przetestujemy. Dobra, teraz mam nadzieję, że będzie jakieś drugie miejsce albo trzecie chociaż. Żeby nie było na minus. Znaczy, bo tutaj są koksy, które mają 9 power cube'ów, 4 power cube, ale jak oni się wybiją, no to jest szansa, co nie? Na przykład ja teraz robię bardzo dobrą taktykę kampienie w krzaku, co nie? I wątpię, że ktoś mnie zabije, ale zaraz może się zjawić jakiś Daryl podjeżdżający Sandy z mojego teama, który będzie uciekał do mnie, bo myśli, że ja mu pomogę. O, już jestem top 3 i przez to przegramy, nie? Zawsze tak może być. Jakaś opcja jest, prawda? Widzisz tam kogoś, czy tam po prostu tak sobie strzelasz, bo ci się nudzi? A dobra, fajnie. 8 cubes dynamikę, go odlikę. Tak, no good luck. No dobra, Sandy chociaż. Oni się będą, kurde, bić. Sandy wywali ulta raczej i znikniemy i się pojawimy w Polsce. Dobra, bijcie się, bijcie się tam, bij, bij go, Ems. Dobrze, teraz. Dobra, jej, top 2. Zużyłem chyba ulta. No tam już nie mamy szans, no. Sandy się już dał. <sighs> No to trudno było. Dobra. <clears throat> Przy okazji może będziemy blisko nabicia ikona 20.
Teraz jakbyśmy wygrali, to już mamy. Jak drugie miejsce też mamy. A trzecie to nie. Bo trzecie ile daje żetonów? 8? Czwarte chyba 2, a piąte nic. Mi się wydaje. <clears throat> O, myślałem, że to nasz Pikeł, a to Daryl nasz jest. I Max, kradziej K. Oho, Daryl będzie podjeżdżał, ja to już wiedziałem, ale niestety troszkę mu to nie wyszło. Dawać drugie miejsce, nie piąte. Mamy 4 cuby. Ale porobione. 6 już. Ej, porobiłem tym ultem. Lubię Rico. Tam jest Nita. Dojeżdżamy ją, Daryl. <laughs> Ona ma Star Powera. No to... Tylko którego, nie? Zawsze jest pytanie. Nie! Ech! Akurat teraz. Jak ją zabiłem. Do widzenia! I zaraz i mu się zrespi team. O. Ja myślałem, że porobi to. Dobra, brać to nie, czekam na niego. Wejdzie do burzy. Masz tam wyjść. Dobra. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Idź po to. O, dobra, poszedł. Jakiś plus jest. Chodź, wbijaj. Szybciej, szybciej. Au, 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 au. Mamy przypał. No. Nie podjeżdżaj, Daryl, proszę, nie. Dobra. Dobra. Ale wybił kogoś. Może ultem ucieknie. Może mu się nie udało. Ech. Tak to już jest. Dobra, chcę ponownie, to mogę ponownie. Mi brakuje 30, no to jeszcze jedno trzecie miejsce i wtedy... No. Czyli teraz pierwsze, drugie, trzecie miejsce, żeby zdobyć sobie. Fajnie to jest to, że jak za czwarte miejsce jeszcze masz na plus. A za piąte masz 0. To jest fajne i miłe. Bardzo kozackie. Odejdź ode mnie. Jak coś, jak Emz was dojeżdża i ona ma tak średnio HP, a wy macie dużo, to podchodźcie na blisko. Nie uciekajcie od niej, tylko podchodźcie na blisko. Chyba że ma ulta, no to nie.
No bo wtedy Emz będzie wam zadawać tylko tak jakby jednym tym sprayem. Że jedną fazą tego, a nie wszystkimi. Lag. Dobra, spróbujemy to porobić z Darylem. Ale zawsze jest szansa, że nie wyjdzie. Dobra. Cztery teamy. <clears throat> Jeszcze tam ktoś, parę osób sobie poumiera i mamy już wtedy. A dojechał tam Daryla i Oj, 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 o kurde, mam to. Dobra, jest, ale top 3 i robimy openinga. Ale on tam ma cube'ów. Ja z trzy osoby porobiłem tym Rico. Niestety ich nie mogę. Robię opening 30 skrzynek, więc mam nadzieję, że coś wydropi. Nie wiem, czy wiecie, ale jest deszcz monet. Możecie sobie zastopować i przeczytać, co to jest. Ogólnie mam ferie, więc dlatego jest ta godzina i ja to teraz nagrywam. Dziś piątek, no to zaczynamy. Poco, Gene. Mortis na ulepszenie Mortisa. O. Dawaj B może mi daj. Daj mi do B. Daj mi do B, proszę. Zawsze jest ta nadzieja. A, jeszcze wam pokażę moje szanse. Zawsze jest ta nadzieja, że coś dropnie. <laughs> No to są moje szanse. Na Legę są 0,0653%, a na Mityka jest 0,2613%. Jest zawsze to jeden coś tam procent, że Star Power, więc <sighs> no. Może Star Power chociaż wydropi. Lagneta, kurde. Nie wiem czemu, ale mam taką jakby, nie wiem, w środku, że coś mi wydropi, ale raczej nic nie wydropi. Chociaż mam nadzieję, że wydropi mi jakaś postać albo chociaż Star Power. Jak nie, to nie będę zły za bardzo. <clears throat> Te big boxy to się nie zbierało tak dużo. Gorzej z brawl boxami, ale to przez wydarzenie to z ticketami się nazbierało ich trochę. Trzy gemy. <clears throat> 8 gemów.
No dawaj. Niech będzie stuknij, stuknij. Wow. Postać, patrzcie, Bibi i Pam mi wydropiły i trzy gemy aż. <clears throat> Ostatni Brawl Box. I przechodzimy do Big Boxów. Ja już wam mówię, czy coś będzie. Słuchajcie. Jak macie 40 poniżej golda w Big Boxie, to znaczy, że jest postać. Czasami jak macie więcej, też jest możliwość na... Jest coś! Jest coś!
Grzegorz.
Jest jakaś nie postać. Możliwe, że to Star Power. Jak macie 40 powyżej, to też jest możliwość na coś. Mi się wydaje, że to Star Power. No, dokładnie. Jej. Nie, nie jest tak stracone. 94 to nie. Znaczy, na drugim koncie miałem 80, znaczy koleżanka mi wydropiła, miałem 88 i Bibi wydropła. <laughs> Dobra, i dawaj Big Boxa. Nie no, kurde. Znaczy zawsze jest możliwe, ale jest po prostu mniejsza szansa. Jak macie 40 mniej, no to jest bardzo wielka po prostu szansa na to. No tutaj też nic. 13 upgrade'ów, chyba miałem z 10 na początku. Ale chociaż mam dość dużo golda. Teraz sobie ulepszam może te postacie, które mam tak bardziej tak, że słabe są. Na przykład taki czwarty, piąty level mogę ulepszyć. O, Mortis. Ale teraz ten. Fajnie, że ten Star Power do Nity mi wydropił. Nita odzyskuje 500 punktów życia za każdym razem, gdy jej niedźwiedź trafi we wroga, kiedy Nita zadaje obrażenia wrogowi i niedźwiedź odzyskuje 500 punktów życia. <clears throat>
Game not over.
No i ja ogólnie teraz już wam powiem, co ja zbieram. Aha, mam go na 20. Zbieram na Colta. Na możliwość na ulepszenie go. No. 12 tysięcy, prawie 400. <clears throat> Kiedy się skończy to?
Tu jestem takim niczym, oni tam po 1000 coś. Poprzedni sezon to ja miałem 0. 3 <laughs> dni, 15 godzin. Więc no, do zobaczenia w następnym odcinku. I trzymajcie się i cześć.